Witam serdecznie panią Domicellę Kopaczewską, posłankę na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Witam serdecznie pana Sławomira Kopyścia, członka zarządu województwa kujawsko-pomorskiego. Witam serdecznie pana Stanisława Pawlaka, radnego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Witam serdecznie pana Andrzeja Pałuckiego z małżonką, prezydenta Włocławka. Witam serdecznie pana Stanisława Wawrzonkowskiego, przewodniczącego Rady Miasta Włocławek. Witam serdecznie pana Zbigniewa Lewandowskiego, wicestarostę włocławskiego. Witam serdecznie księdza prałata profesora Wojciecha Frączaka, przedstawiciela kurii diecezjalnej. Witam serdecznie pana Krzysztofa Wojdyło, dyrektora zakładów Anwil S.A., naszego sponsora. Witam serdecznie pana Tadeusza Wątarskiego, również naszego wieloletniego sponsora. I wreszcie witam zaprzyjaźnionych z nami również z Aeroklubem od wielu lat żeglarzy z jacht klubu Anwil, pana Krzysztofa Kaczorowskiego i Stanisława Chmielewskiego. Witam serdecznie. Proszę Państwa, powiedziałem wcześniej, że dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym i rzeczywiście tak jest, albowiem dziś mija siódma rocznica akcesji Polski do Unii Europejskiej. Pamiętamy, że właśnie tu, na lotnisku w 2004 roku stała symboliczna brama, przez którą mieszkańcy Włocławka i Kujaw wchodzili do Unii Europejskiej. Dziś gołym okiem widać dobrodziejstwa tej decyzji, dzięki której zmienia się nasze otoczenie, pięknieją nasze miasta i wsie, a wszyscy możemy bez żadnych ograniczeń przemieszczać się po całej Europie. Ta swoboda przemieszczania się jest jakże symboliczna dla pilotów latających nad polskim i europejskim niebem. 1 maja to dzień szczególny także dla naszego aeroklubu, albowiem właśnie dziś przypada dokładnie 112. rocznica urodzin naszego patrona. Przed dwoma laty, z okazji 50-lecia naszego stowarzyszenia, przyjęliśmy imię pułkownika Stanisława Skarżyńskiego, znakomitego pilota wojskowego i sportowego, który swą postawą znakomicie zapisał się w historii polskiego lotnictwa i może być wzorem dla następnych pokoleń zdobywców przestworzy.
Z tej okazji gościliśmy przed dwoma laty na naszym lotnisku jego syna Macieja i ufundowaliśmy też pamiątkową tablicę, pod którą złożymy dziś kwiaty, oddając hołd jego pamięci. Dzień dzisiejszy to także dzień beatyfikacji Jana Pawła II, który w dniu 7 czerwca 1991 roku na płycie tego lotniska celebrował mszę z udziałem wielu tysięcy Polaków. Aby upamiętnić to wydarzenie, stoi tu obok nas obelisk z charakterystycznymi dla jego osoby i pontyfikatu datami. Dziś dodajemy nową datę przypominającą o wyniesieniu na ołtarze naszego wielkiego rodaka. Koleżanki i koledzy, szanowni Państwo, z wielkimi nadziejami rozpoczynamy nasz nowy sezon lotniczy. Chcemy nadal wypełniać z powodzeniem nasz podstawowy cel statutowy, jakim jest szkolenie sportowe młodych adeptów lotnictwa. Chcemy też, ażeby nasi członkowie rozwijali, doskonalili swoje umiejętności pilotów i skoczków, aby nasi reprezentanci w różnych dyscyplinach sportów lotniczych zdobywali tytuły mistrzów nie tylko w naszym kraju. Podjęliśmy się też w tym sezonie organizacji wielu zawodów sportowych rangi Mistrzostw Polski oraz po raz pierwszy Pucharu Europy Środkowo-Wschodniej balonów na ogrzane powietrze, które to zawody odbędą się wspólnie z tradycyjnymi zawodami o Puchar Prezydenta Włocławka i Prezesa Anwilu. Naszym ważnym zadaniem, które chcemy w tym sezonie zrealizować, to uregulowanie wszystkich spraw własnościowych na naszym lotnisku oraz dalsza poprawa infrastruktury lotniskowej. Chcemy powiększać nasze wyposażenie w sprzęt latający. Naszym marzeniem jest nadal budowa betonowego pasa startowego oraz rozbudowa budynku portowego wraz z wieżą tradycyjnie. Jak co roku zwracam uwagę na konieczność przestrzegania przez wszystkich członków aeroklubu wszelkich przepisów związanych z bezpieczeństwem lotów i skoków. To nasza podstawowa i naczelna zasada, aby to, co robimy, zawsze kończyło się szczęśliwie dla naszych członków, aby nigdy już nie powtórzył się dramat na naszym lotnisku z 40 lat, kiedy to na tej płycie w maju 1971 roku w katastrofie lotniczej zginął nasz pierwszy dyrektor aeroklubu, kapitan Mieczysław Hajczuk.
Aeroklub Włocławski przez wszystkie swoje lata działalności związany był mocno z Włocławkiem i Kujawami. I nadal tak chcemy działać dla dobra mieszkańców całego regionu. Zapraszam wszystkich mieszkańców, sympatyków sportów lotniczych na nasze wszystkie imprezy, a sponsorów, ludzi dobrej woli, przyjaciół do współpracy i życzliwego wspomagania naszego stowarzyszenia. Sezon lotniczy 2011 roku w Aeroklubie Włocławskim ogłaszam za otwarty. Wszystkim pilotom i skoczkom życzę tyle lądowań, ile startów. Złożyć symboliczną wiązankę kwiatów pod tablicą z wizerunkiem naszego patrona. Zapraszam też przedstawicieli innych instytucji, organizacji do złożenia symbolicznej.
Bardzo, bardzo Włocławek. Oczywiście też mamy kierowcę, w tej chwili pojawia się pierwszy otwarcie sezonu, kontynuujemy. Cały czas będzie przebywał tam zespół Ocean. Cały czas mamy tutaj programowe takie wielkie wykonanie samolotu Anka i loty można na
Dziś znów nie tak, żeby żyć w tobie. Nie pośpielam się, nie będę taki sam. Sobie, dlaczego jesteś z nim? Nie wierzę w przeznaczenie, to tylko czas. Gdzie jesteś dziś? Czy dni? Czy czas? Czy wybaczysz mi? Gdzie jesteś dziś? Ciągle dla ciebie. Niech będzie to. Gdzie jesteś dziś?
Tęsknię
Tęsknię
Tymczasem zespół Electric Light Orchestra.